Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. To będzie dość spontaniczny vloguś. Zastanawiałam się, czy nie odpuścić sobie dzisiaj tego vlogmasa, bo przyjeżdża do nas teściowa. Oczywiście bardzo się cieszymy, ale jest też sporo zamieszania, sprzątanie, gotowanie, te sprawy. Ale jedziemy teraz z Sonu. Wyrwaliśmy się trochę z domu. Jedziemy teraz z Sonu po prezent dla teściowej. Świąteczny prezent, bo to będzie już takie nasze spotkanie świąteczne. Więc dzisiejszy vloguś to będzie wybieranie prezentu dla teściowej i trochę o prezentach w Korei Południowej. Co, słyszałaś, jak mama zrymowała? Przyjechaliśmy do dużego sklepu. Tak, nazywa się Tradosy. Musimy się pochylić chwilę nad budową. To jest chyba czwarta wizyta w sklepie w tym tygodniu na sześć filmików, a może i piąta. Ale tak, będziemy tutaj kupować prezent dla babci, zrobimy jeszcze małe zakupy. Sonu już bierze wózek, który jest dwa razy większy od niego. W tym sklepie mają naprawdę wielkie wózki i to jest taki sklep jak Costco. Tylko że czystszy. Całkiem dużo tu dzisiaj ludzi zjeżdża do sklepu. Ciekawe, czy wszyscy po prezenty. Myślę, że nie, ale o tym wam powiem w dalszej części programu. Całkiem świątecznie nas wita ten sklep. I wita nas trochę prezentami, a już miałam mówić, że w Korei przy okazji większości świąt, przy, przy wejściu do sklepów, przy wejściu do marketów zwykle przy okazji świąt wystawione są zestawy świąteczne i miałam mówić, że tak jest przy okazji koreańskich świąt, ale przy okazji świąt Bożego Narodzenia tak nie jest. Chociaż czasami się to nakłada, jeżeli koreański Nowy Rok jest na przykład na początku stycznia, no to już od grudnia zaczynają z tymi zestawami. W tym roku koreański Nowy Rok, w tym roku jest w lutym, jakoś w połowie lutego, więc jeszcze nic nie jest wystawione. Oprócz prezentów dla dzieci. I w Korei to właśnie głównie dzieciom i praktycznie tylko dzieciom robi się prezenty na święta. Tutaj święta bardziej niż osoby wierzące lub niewierzące obchodzą ludzie, którzy mają po prostu dzieci, albo mają dziewczynę, albo chłopaka. W święta chodzi się często na randki, ale święta też robi się ze względu na dzieci, czyli robi się, dostawia się choinkę i pod tą choinką prezenty. Można na przykład taką choinką zmieścić kapibarę. Kapibara jest w przebraniu króliczka albo chomiczka, mało świątecznie, ale jest wielkości pięcioletniego dziecka. I takie prezenty można zrobić dzieciom na święta. Są tu też inne zabawki powystawiane. Dzieci często dostają prezenty od dziadków, od rodziców z okazji świąt. Sklepy zabawkowe często są w święta Bożego Narodzenia czynne <laughs> dwadzieścia cztery godziny na dobę, w sensie ich nie zamykają. Mamy taki sklep niedaleko, który właśnie tak robi, że w święta, te najważniejsze koreańskie święta nie, ale właśnie w święta Bożego Narodzenia i w Dzień Dziecka jest otwarty całą dobę. Tutaj mamy przestrzeń na dekorację, bo to chyba też wyszli z założenia, że jak ktoś miał dekorować, to już to zrobił. Mam na przykład wielką karuzelę.
Zaczęły się pojawiać też w Korei różne świąteczne słodycze, ale jeszcze jest ich mało. Są tylko żelki Haribo i jakieś takie laski i świąteczne opakowania waty cukrowej. Jak już jestem przy dzieciach, to jeszcze wam tylko powiem, że tak jak w Polsce na przykład robi się jakiegoś Mikołaja klasowego i tak dalej, to w Korei tego oczywiście nie ma, ale bardzo często dzieci, czy to w przedszkolu, czy w szkołach, przynoszą jakieś takie torebeczki z małymi prezentami albo z jakimiś żelkami świątecznymi, tak na święta, na poczęstunek. Ale tak, żeby robić sobie większe prezenty w szkole na przykład, to nie. Sono przyjechał ze mną tylko w jednym celu. Realizować swoje hobby. Tutaj na przykład jest sos ostrygowy, to chyba nie będziemy tego próbować. I może wróćmy do tych prezentów. Sonu, chodź pójdziemy zobaczyć to Lego, wiesz? A ja sobie tu będę gadać o prezentach, a potem pójdziemy do babci po prezent i potem się jeszcze raz przejdziemy, żebyś mógł mogobok jeszcze zrobić, no nie? No więc wśród dorosłych nie ma takiej tradycji dawania sobie prezentów świątecznych raczej, chociaż firmy różne starają się tą tradycję wprowadzić, wiadomo. Marketing, prawda? Ro- robią różne akcje prezentowe, jakieś promocje, jakieś ładne opakowania w okolicy świąt, żeby ludzie zaczęli te prezenty kupować, ale nie jest to bardzo popularne. My tu przyjechaliśmy po prezent świąteczny dla mojej teściowej, ale to nie jest takie oczywiste, że jak się spotyka swoich, nie wiem, teściów albo rodzinę w grudniu, to daje się im prezenty. Po prostu święta należą do mojej kultury i chciałabym coś dać. I tak właściwie, no często jak teściowa do nas przyjeżdża, staramy się coś dla niej kupić małego, drobnego. Zwykle to są jakieś witaminy, coś zdrowotnego. Dzisiaj chciałabym kupić żeńszeń. Żeńszeń to jest coś, co wszyscy dorośli w Korei lubią. Dorośli, w sensie mam na myśli ludzi w moim wieku wzwyż. No wiadomo, szczególnie starsze osoby lubią żeńszeń, bo żeńszeń jest znany tutaj od dawna ze swoich właściwości. Jest też dość drogi. Nie jakoś bardzo, ale no zwykle ludziom szkoda na takie suplementy dla siebie, więc jestem pewna, że moja teściowa sama sobie tego nie kupi, a wiem, że lubi. W ogóle w Korei dużo ludzi lubi smak żeńszenia. Więc idziemy szukać żeńszenia albo jakichś innych suplementów. Zwykle właśnie osobom starszym od nas, rodzicom, dziadkom daje się takie prezenty, które są bardziej praktyczne przede wszystkim. Rzadko się zdarza, że ktoś daje niepraktyczne prezenty w Korei. Daje się prezenty praktyczne, ale takie właśnie jakieś zdrowotne. Pokazujemy w ten sposób, że troszczymy się o te osoby, że chcemy dla nich zdrowia. I to już nie jest związane z prezentami na święta, ale ciekawe jest to, że często za pierwszą wypłatę, jest taka tradycja, że za pierwszą wypłatę kupuje się swoim rodzicom prezent, za pierwszą taką dorosłą wypłatę w dorosłym życiu.
I to tradycyjnie taki prezent to była bielizna. Bielizna, ale nie taka bardzo osobista bielizna, tylko jakaś taka ciepła, termiczna bielizna, na przykład zestawy takie, że podkoszulka albo y, kalesony i podkoszulka. Takie prezenty się robiło i dalej niektórzy robią. Y, są takie zestawy, można sobie kupić, znaczy komuś. Jesteśmy na dziale żeńszenia i musimy teraz poszukać tutaj czegoś. Ja bym chciała taki w słoiczku, wiesz, tylko nie ma tutaj takich fajnych zestawów prezentowych. Taki w słoiczku do jedzenia babcia lubi. W żeńszeniu tu mamy od wyboru do, do koloru, ale nie widzę takiego. Jest ten Every Time. Póki co nie widzę takiego w słoiczku, tylko widzę jakieś takie w saszetkach, a ja chciałam słoiczka. Tu też taki witalny tonik się nazywa to, Vital Tonic. Każdy jest w osobnej buteleczce. Znaleźliśmy jeden żeńszeń w słoiczku taki. Już myślałam, żeby kupić taki w saszetkach i dzwoniłam do męża, ale mówi, że jak jest w słoiczku, to kupmy w słoiczku. Więc jest. I on jest marki Traders, więc to trochę jakby kupować, nie wiem, żeńszeń marki Carrefour. Ale jest tutaj napisane, że to jest sześcioletni krajowy żeńszeń. Nie wiem, w czym on jest w środku, w jakimś syropie chyba. Jest wyprodukowany przez taką, okej, żeńszeniową firmę, więc bierzemy to. Jeszcze mam dla mojej teściowej taką ciepłą bluzę, taką samą jak kupiłam swojej mamie. I sobie też kupiłam. <laughs> A to może wytnę. I, i taki to będzie prezent na święta. Może coś jeszcze nam wleci tutaj w oko fajnego. Zwykle te zestawy takie z żeńszeniem są tutaj powystawiane i tam, ale teraz tą część sklepu opanował alkohol, no bo koniec roku, prawda? Sylwester. Co prawda nie jest w Korei tak hucznie obchodzony jak w Polsce, ale jednak trochę jest. Moglibyśmy już iść z tego sklepu, ale musimy jeszcze jedną rundkę po promocyjnym jedzonku. Sonu stoi poboczek. Także resztę opowiem Wam w domu. Zastał nas wieczór. Trzeba uwiecznić, bo patrzcie, jakie ładne niebo. Mówiłam, że dokończę tego vloga z domu i jestem. Gdzie będzie lepiej rozmawiać o prezentach, jak nie pod choinką. Jest już dość późno, więc postaram się streszczać. Ale tak, mówiłam Wam, że nie ma w Korei tradycji dawania sobie prezentów na Boże Narodzenie, chyba że chodzi o prezenty dla dzieci, albo że chodzi o prezenty, które dają sobie zakochane pary, randkujące pary. Ale to nie znaczy, że Korea to taki nieprezentowy kraj. Mogłabym powiedzieć nawet, że tutaj prezentów daje się bardzo dużo i na bardzo różne okazje. Często też te prezenty są określone na dane okazje, tak jak te prezenty, o których wspominałam, czyli ta Bielizna na przykład za pierwszą wypłatę. Oczywiście na najważniejsze koreańskie święta, czyli święta Seollal Nowego Roku i święta Dziękczynienia, daje się zestawy prezentowe, ale te zestawy tego typu rzeczy daje się zwykle takiej dalszej rodzinie, takiej bliższej, jak na przykład swoim rodzicom czy teściom. Daje się często, tak jak my teraz na święta, żeńszeń i bardzo często wręcza się pieniądze. To jest najczęstszy prezent w Korei, po prostu pieniądze w kopercie. Ale są też inne okazje, na przykład podczas pełni księżyca. I to zwykle chodzi o pierwszą pełnię księżyca albo pierwszą zimową pełnię księżyca, no którąś pierwszą pełnię księżyca. Wtedy na przykład daje się zwykle domownikom orzechy i często wręcza się na przykład właśnie teściom zestaw orzechów jakiś. To wszystko ma swoją symbolikę i te orzechy oznaczają radzenie sobie z trudem, mają też być na szczęście, na to, żeby nam się dobrze powodziło i tak dalej. Na przykład jak ktoś się przeprowadza w Korei, yy, kupuje nowe mieszkanie, robi parapetówkę, to daje mu się określony prezent też. Najczęściej jest to papier toaletowy albo jakieś środki czystości to mogą być. Ale ten papier toaletowy jest taki najbardziej szokujący. Na roczek dziecka daje się złoto, złote pierścionki, oczywiście pieniądze też, ale złote pierścionki. Na sto dni dziecka też daje się złote pierścionki. Na ślub w Korei to akurat daje się pieniądze. Na Dzień Rodziców, yy, w Korei nie ma osobno Dnia Matki i Dnia Ojca, tylko jest Dzień Rodziców, wtedy daje się pieniądze i czerwone goździki. Jeżeli ktoś zaczyna nową pracę w Korei, to na przykład daje mu się ryż, a przed jakimś ważnym egzaminem daje się w prezencie ciasto ryżowe, takie klejące kluski ryżowe. Dużo jest okazji do dawania prezentów w Korei, ja Wam tylko powiedziałam takie, które mi się nasuwają na myśl teraz, ale Koreańczycy ogólnie lubią dawać sobie prezenty i jest tutaj też bardzo dużo sposobów na dawanie sobie prezentów i jednym z, takim, z takich sposobów jest dawanie prezentów przez komunikator internetowy. W Korei nie używa się Messengera na przykład, nie używa się WhatsAppa, używa się koreańskiego komunikatora internetowego i ten komunikator nazywa się Kakao Talk. I oprócz tego, że na tym komunikatorze można wymieniać wiadomości ze znajomymi, można też dzwonić, można też robić wideo rozmowy, czyli ma wszystko, co każdy inny komunikator, to są też prezenty. Wchodzi się w menu i jest kategoria Sonmulhagi. I tutaj są prezenty różne na różne okazje i można je wysłać po prostu przez ten komunikator. Tu jest tak, że są różne kategorie tych prezentów, na przykład są, jest osobna kategoria prezentów na roczek dziecka, jest osobna kategoria prezentów na urodziny, osobna kategoria na koreański Nowy Rok, osobna kategoria na Chuseok. Dużo jest tych kategorii. Są też osobne kategorie podzielone na to, jaki prezent chcemy dać, czyli na przykład kupony do kawiarni, albo y, zestawy owoców, albo kosmetyki, albo jakieś ubrania.
Jest też coś takiego tutaj jak Yeonmal Sonmul i to ma być takie właśnie, taki prezent na święta. Yeonmal to jest koniec roku, czyli prezent końcoworoczny. I tylko Wam pokażę, bo mi się tutaj wyświetlają propozycje tych prezentów końcoworocznych. Jako pierwsze słuchawki z Apple'a. <laughs> Jako drugie, <laughs> niezła rozbieżność, zestaw mięsa, sześćset gramów krajowej wołowiny. Jako trzecie zestaw kurczaka. Taki kurczak w zestawie, jeszcze jest kola. I to jest, to działa tak, że to się wysyła, zaznacza się tutaj, komu chcemy to wysłać i ta osoba dostaje kupon. I może zadzwonić do tej restauracji z kurczakiem i powiedzieć, że ma taki kupon, podać numer i oni przywiozą tego kurczaka. Może też tam iść, a może chyba też w niektórych przypadkach zamówić tego kurczaka automatycznie przez tą aplikację. I co my tu jeszcze mamy w prezentach? Bo to jest taka rozbieżność, jest tak, jest, są markowe, drogie rzeczy, na przykład pomadki z Diora, pomadki z Prady, Yves Saint Laurent i to jest wszystko <laughs> przeplatane tym mięsem. Wołowina, kurczak, wołowina, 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 wołowina i jeszcze dwie wołowinki. A jako trzecia tutaj bardzo rzucająca się w oczy kategoria to właśnie witaminy i żeńszeń. I mamy tutaj witaminy, te takie niemieckie Orthomol, bardzo popularne w Korei. Zestaw żeńszenia, kolejny żeńszeń, kolejny Orthomol jakiejś innej wersji. Tutaj jakiś dwupak tych witamin. I co tu jeszcze jest? Jeszcze jest jakiś krem do rąk, szalik. No coś pięknego. Więc to chyba tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo jestem ciekawa, co myślicie o koreańskich <laughs> prezentach i czy cieszylibyście się z żeńszenia albo sześciuset gramów marmurkowej wołowiny. Dajcie znać koniecznie. Oczywiście klikajcie łapki w górę. Jeżeli możecie, to podbijajcie ten filmik, subskrybujcie ten kanał i to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i pa pa!